Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Zobaczcie, jak chłopaki śpią. Zobaczcie, jeden na kocyku wygodnie, tu się zsunął kocyk z góry i Bruno śpi, zsuwając się. <laughs> Śmiesznie to wygląda, no ale są blisko siebie, a zarazem oddzielnie. Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, witam Was w nowym dniu. Wczoraj kończyłam vloga i mówiłam, że dzisiaj może zacznę kolejnego i stwierdziłam w sumie, czemu nie? Podobnie jak w poprzednim vlogu, witam Was z Bronisławem, który wyleguje się na łóżku. Ja oczywiście z rana, wiecie, pielęgnacja, te sprawy kobiece, ogarnęłam się trochę i ubrałam się i stwierdziłam, że chyba trochę przegięłam. Ja wiem, że jest troszeczkę cieplej, ale słuchajcie, to jeszcze nie jest upał i szczególnie z rana. Także chyba jednak zdejmuję te spodenki, najwyżej założę je później i zakładam długie spodnie. Szczególnie, że chcę coś tam porobić przed domem dzisiaj, więc wiecie, trochę nie bardzo, żebym w takich spodenkach, które z tyłu są takie krótkie, paradowała. Nie czułabym się dobrze nachylając czy coś w tym stylu. Więc zmienię na jakieś dłuższe spodenki, leginsy, cokolwiek. Idę na dół, jestem już taka głodna, mówię wam normalnie, jestem taka głodna, że szok i chyba zjem coś z awokado. Może jajko, awokado. Dzisiaj bardziej mam ochotę nie na rzeczy typu owsianka i tak dalej, tylko na rzeczy takie, słuchajcie, bardziej, jak to się mówi, wytrawne. Co chcę Wam jeszcze powiedzieć, to, że posmarowałam się dzisiaj bardzo mało, typu Nivea krem na dzień, taki a la fluid powiedzmy, bo myślałam, że kupiłam Matysi zwykły krem Nivea, kupiłam jej taki a la fluid i wczoraj się uśmiała, że ona tego nie chce, więc ja mówię, dobra, ja to zużyję i wiecie co, tak po prostu wyrównuję trochę koloryt, ale ponieważ chcę wyjść na zewnątrz dzisiaj, to te słońce będzie mnie prawdopodobnie łapało. Przejdę się pewnie też na jakiś spacer, więc stwierdziłam, że nie, nie robię jakiejś takiej tapety, nie pudruję, tylko tak wiecie, żeby mnie łapało słonko. Ale jak widzicie, ja jestem tak naprawdę opalona. Nie wiem, czy oddaję to telefon, kamera. E, brzuch mam opalony, nogi bardzo, ręce też. Zawsze najmniej tu i twarz, ale to nie szkodzi. Słuchajcie, wszystko się wyrówna. Dobra, słuchajcie, e, widzę, że mam wiadomość na telefonie, muszę szybko odpisać.
Face only once this weekend. You keep him busy, always things to do. Our situation's still undecided. None of us knows what we wanna do. It happened last week when I stopped by your place. My hands were shaking when I rang your bell. And out of all the things we thought could happen, we ended up naked in your bed. If you show me this, I'll give you that. Everything we ever wanted, and this, for what it's worth, give it a try. But if we stay like this, You know what? Then I don't wanna seize the moment. So let's, for what it's worth, give it a try. We can stay up late like if nothing matters. You can hold my hand when no one's around. And I bet that we both are waiting for something. But we can wait until the feeling's gone. If you show me this, I'll give you that.
Człowiek uchylił okno na chwilę i zobaczcie. Dwóch amancików na zewnątrz. Bruno to tak, wiecie, poznaje dopiero, bo wczoraj pierwszy raz tak wyszedł. No dobra, nie pierwszy, ale pierwszy tak oficjalnie, bo tak to, to wiecie, tak przez przypadek na chwilkę. No i widać, że on dopiero rozpoznaje. Ja tutaj czuwam, nie bójcie się, koty nie wyskakują. Mam nadzieję przynajmniej. A jak wyskoczą, no to nie będą wychodziły znowu i od razu je zgarnę. Najwyżej będę musiała, słuchajcie, iść do sąsiadów. E, słuchajcie, pogoda się już robi fajna, są chmurki, <laughs> ale słuchajcie, nieważne, chmurki nieważne, ważne, że słoneczko będzie. Wystawiałam wczoraj te palmy, pokazywałam Wam w poprzednim vlogu. No i teraz trzeba zacząć dalej tutaj działać, ale raczej będę, słuchajcie, czekała na Artura w weekend. Mamy tu plany ogrodowe, dosyć intensywne. Teraz chcę bardziej z przodu domu sobie coś tam porobić, no, ale muszę zgarnąć chłopaków. Jeszcze dam im z pięć do dziesięciu minut, wiadomo, też chcą sobie wyjść na zewnątrz, trochę trawki pogryźć. No i zabieram ich, bo nie chcę, żeby wychodziły, chyba że zabuduję, wiecie, całkowicie ogród, zrobię siatkę i tak dalej, no to wtedy, wtedy ewentualnie. No, jeszcze mogę, słuchajcie, kupić takie są, widziałam takie jakby klatki na ogród, no ale nie wiem, czy, czy to jest dobry pomysł i tak tutaj nie ma za dużo miejsca w tym ogródku, jeszcze tak, wiecie, postawić klatkę, no nie wiem, będziemy myśleć o tym, ale trochę później. Idę już po Bruna i Rabusia, bo widzę, że już tam wącha za szedem. Jestem już z chłopakami tutaj, słuchajcie. Jeszcze dam chwilę im i uciekamy. Tam, tam jest kotek, Brunuś, taki sztuczny kotek. Taką doniczkę pancia w zeszłym roku wyhaczyła. Widzicie, co tu się dzieje? Same patyki, same. A to drzewko, jak chcecie uhodować najpiękniejsze hakuro, to <laughs> to jest efekt mojej hodowli. Nie, hakuro się nie przyjęło wcześniej już. Liczyłam jeszcze, zostawiając, słuchajcie, to drzewko, że coś puści, ale taką łodygę w sumie, nie drzewko. Dobra, wracamy, chłopaki. Będę dzisiaj ogarniała jednak za szkłem, bo już jest tak, słuchajcie, średnio. Uniesiemy trochę i przesuniemy bieżnię, dobra. Żeby zrobić sobie tu, słuchajcie, miejsce.
E, włączyłam też Jessiczkę, Hani, więc ona sobie jeździ. No i po kolei trzeba, słuchajcie, wyciągać i czyścić szkło. Niektóre oddam do mycia. E, zaniosę do zmywarki. O, snaki mam tu dla kotów akurat, takie co w miarę lubią, takie wiecie, mięsne, e, naturalne. Zaraz im dam. Właściwie to Brunowi, bo rabuś został, słuchajcie, na zewnątrz. No, fajnie, że sobie tutaj zrobię, bo powiem Wam, że już widzę, że jest tak nieciekawie. A jednak czasami się wyciąga jakąś, a to szklaneczkę do picia, a to e, no jakieś tam rzeczy. Amaretto, zawsze jak, zawsze. Często jak robię torta, to używam amaretto do nasączenia. I ono już tutaj stoi, słuchajcie, dosyć długo. Lubicie sprzątać za szkłem? Dajcie mi znać i żyrandole i tak dalej. Bo ja tak średnio, ale lubię efekt po y, porządkach, wiecie, jak już jest tak przyjemnie i ładnie. Dobra, idę dać Brunowi to. Dałam chłopakom, słuchajcie, już snaki i powiem Wam, że nawet im smakują, ale ja nie ostatnio nie powiedziałam, słuchajcie, o czymś bardzo ważnym i e, po prostu dlatego, że zwyczajnie zapomniałam. Chciałabym tutaj e, powiedzieć właśnie parę zdań, e, bo myślę, że powinnam, a nie zrobiłam tego i potem mi przypominali moi widzowie na Instagramie o tym. E, a zmierzam tu do tego, że nie powiedziałam nic na temat matur. Słuchajcie, e, wiem, że już jest e, ten etap, że jesteście w trakcie matur. Kiedy ja e, teraz nagrywam to, to jest matematyka. I chciałam życzyć wszystkim powodzenia. E, mam nadzieję, że te egzaminy mm, wkraczające w dorosłość wyjdą Wam jak najlepiej, że dostaniecie się na wymarzone uczelnie, że e, ogólnie Wasze plany życiowe e, będą, wiecie, przebiegały tak, jak Wy tego chcecie, a nie ktoś, kto Wam narzuca. Pamiętajcie też, że mm, matura to nie jest wyznacznik tak naprawdę do końca naszej wiedzy i e, zawsze możecie, słuchajcie, i tak robić to, co chcecie, tylko e, trzeba dążyć do celu małymi krokami. I jeszcze raz powodzenia i wszystkiego dobrego, także na ustnych, bo one chyba są trochę bardziej stresujące. Nie wiem jak dla kogo, dla mnie pisemne ok, a ustne zawsze były bardziej stresujące, co nie przekładało się na oceny, bo na przykład oceny z ustnych potrafiłam dostać lepsze niż z pisemnych, słuchajcie, ale i tak zawsze bardzo te ustne egzaminy mnie stresowały, więc tym bardziej życzę Wam powodzenia. I to taki przerywnik. E, słuchajcie, snak, rabuś e, dałam mu na zewnątrz i je te snaki, a Bruno widzę, myślałam, że on je, a on się po prostu bawi tym snakiem. On to traktuje jako zabawkę. W ogóle zrobił się ostatnio Bruno bardziej wybredny, tak jak jadł wszystko, ja Wam mówiłam, i wręcz pochłaniał e, ogromne ilości i był tak pazerny na jedzenie, tak teraz od jakiegoś miesiąca No słuchajcie, wybrzydza podobnie jak Rabuś. Nie lubi wielu rzeczy, nie chce jeść wielu rzeczy, nie chce próbować. Biegnie oczywiście, jak my coś jemy, wiecie, na urwanie głowy, ale nie wymusza i nie je już tego, co my mamy na przykład na talerzu, prawda? Bo czasami mu tam coś uskubałam małego jakiegoś mięska, ale teraz nie chce. I tak naprawdę lubi e, mokrą karmę, słuchajcie, tylko galaretkę najlepiej, wysączyć z karmy i zostawić. Ewentualnie rybne jakieś mokre karmy, mm, żółtko jajka jeszcze je, ale nie wiem, czy nie będzie tak jak z Rabusiem, że przestanie. No i sucha karma mu smakuje, czyli yy, powtarza się ta historia co z Rabusiem. Chociaż Rabuś najbardziej uwielbia ogólnie tuńczyka i wszystko co z tuńczykiem. No i Bruno też tuńczyka i wszystko co z tuńczykiem uwielbia, plus jeszcze, nie, nie wiem, indyka, mm, karmę mokrą z kurczakiem, ale oczywiście widzę, że coraz więcej w tej misce zostaje. Coraz bardziej wybrzydza. No i teraz snaka z wołowiny, czysta wołowina też nie smakuje, tylko traktuje jako zabawkę. I jeszcze gdzieś zgubiłeś, tak? Gdzie masz tą wołowinkę? No gdzie masz snaka? No coś tam gryziesz kawałek, ale ty miałeś większy kawałek. Pewnie podbieżnie ci wpadło, co? Jak ja mam ci teraz to sięgnąć? A, jest jego piłeczka. Dobra, przesunę mu, tak? Zobaczcie, ile kurzu się zbiera pod bieżnią. Jestem w szoku. No, jestem w szoku, ale Jessiczka jeździ, więc zaraz posprząta. Jak zobaczyłam kurz pod bieżnią, to słuchajcie, wzięłam od razu mopa i umyłam tutaj podłogę, pogodę. Ja już mi w głowie ta pogoda ostatnio. E, I słuchajcie, umyłam podłogę i e, wyciągnęłam to szkło, zaraz będę dawać do zmywarki część. I e, nie mogę teraz nic dalej robić, no bo słuchajcie, zamoczyłam podłogę. E, jestem jakaś taka rozproszona, ale stwierdziłam, że robię sobie kawę, wyschnie i akurat po kawce wezmę do zmywarki szkło i zacznę czyścić.
I've seen your face only once this weekend. You keeping busy, always things to do. Our situation's still undecided. None of us knows what we wanna do. It happened last week when I stopped by your place. My hands were shaking when I rang your bell. And out of all the things we thought could happen, we ended up naked in your bed. If you show me this, I'll give you that. Everything we ever wanted, and this, for what it's worth, give it a try. But if we stay like this, then you know what? Then I don't wanna seize the moment. So let's, for what It's worth giving a try.
Sytuacja, słuchajcie, z szkłem jest ogarnięta. E, ustawiłam taki program zmywarki na pięćdziesiąt minut, więc szybko mi to, wiecie, pomyło. E, jeszcze powycierałam i już tak powiem Wam, że ładnie jest e, i czysto, i przyjemnie. Od razu zauważyłam, że mój żyrandol ma trochę kurzu, więc wiecie, teraz jak wychodzi słońce, jak jest go więcej, to automatycznie widać, no takie, wiecie, miejsca, gdzie warto byłoby ze szczotką albo ścierką pobiegać. I e, ja właśnie staram się teraz takie miejsca troszeczkę odgruzować. Nie udało mi się wczoraj zrobić znowu z dywanem, ale jestem. Już e, ławę przesunęłam. Zaraz będę odkurzała dywan. E, całe łóżko chcę odkurzyć, wszystkie poduszki ściągnąć od razu. Ogarnąć tutaj ten dywan, wiecie, zwinąć. E, on jest taki ciężki, że to jest po prostu szok. Także ja go nigdzie sama tutaj, wiecie, nie ogarnę za bardzo. Może uda mi się go zwinąć i będzie już Artur działał, ale to w weekend, ponieważ w tym tygodniu dość długo pracuje i naprawdę jak wraca, to nie ma czasu, wiecie, zje, wykąpie się, posiedzi chwilę z nami i tak naprawdę dzień się kończy i nie ma takiego, takiej siły nawet i natchnienia na to, żeby działać. Więc tyle, ile mogę, działam sama. Brunuś znalazł znowu swoją piłeczkę, która gdzieś tam była schowana. No i zobaczcie, bawi się. Słyszy rabusia. Słyszy rabusia, bo rabuś wykorzystał okazję i był coś pojeść w kuchni, a nie zawsze ma okazję, bo jak on tylko idzie do miski, to Bruno biegnie, żeby go wyprzedzić i zjeść przed nim, mimo że nie jest głodny. Ale jest taki po prostu, wiecie, zachłanny bardziej. Co, rabulku kochany, zjadłeś? Udało ci się? Rabuś to w ogóle tak chodzi, zobojętniały, no całe życie. Taki, wiecie, niby chillerka, ale tak naprawdę jak coś puknie, to pierwszy jest przestraszony. A Brunuś mój, Brunuś, a Bruneczek, o, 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 nie rusz mnie, panciucho, ja mam piłeczkę, widzicie? <laughs> Energia sama w sobie. A jakbym rabusia wzięła? Chodź, rabuleńku kochany. Chodź, chodź do panciuszki, chodź. O, a rabuleniek? Rabuleniek posiedzi z panciuszką, bo to jest dobry kiciuś. Musimy pazurki poobcinać, tak? Musimy poobcinać pazurki kotkom. Oczy trzeba wyczyścić. No, zajmę się tobą. Mm, zaraz będę cała w jego włosach, ale już trudno. Dobra, zabieram się dalej, słuchajcie, za działanie. Aha, bo ja przyszłam do Was e, pozdrowić kilkoro z Was e, i już odpalam vloga. To nie był ten, tylko jeszcze poprzedni vlog. Pozdrawiam Ania Maleszewska, jedenaście siedemdziesiąt dwa. Pozdrawiam Kwiat Anna osiem cztery dwa osiem, serdecznie pozdrawiam. Dariusz Szumiak dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt pięć, dobrze mówię? Bardzo serdecznie chciałabym pozdrowić Marta Paszkiewicz trzynaście dziewięćdziesiąt. Pozdrawiam Ginny Schatz. Boże, jak to się czyta? Ginny Schatz, Ginny Schatz. Napisz mi, kochana, jak się czyta twój nick. Szwac? Choler, cholera, nie wiem. Dobra, nie wiem, słuchajcie, także napisz mi, kochana, ale pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Violetta P dziewięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt osiem, pozdrawiam. Lila Musia siedemnaście pięćdziesiąt trzy, serdecznie pozdrawiam. Anna Borkowska osiemnaście czternaście, serdecznie pozdrawiam. Julia Żerkowska, pozdrawiam, moją widzkę stałą. I słuchajcie, jeszcze Patrycja pięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt osiem. Dobra, tyle osób pozdrowiłam serdecznie, kochani Was pozdrawiam i całuję. Mała przerwa jeszcze. Będę testowała ten oto serek. Ja go nigdy nie jadłam chyba, to jest z Nestle, z białą czekoladą. I słuchajcie, wysokoproteinowy. I z tego co widziałam, on ma tylko osiemdziesiąt trzy kalorie, także mega mało. Robimy próbę. Nie trzeba oblizywać papierka z tej strony, ponieważ jest czysty. A zaraz, słuchajcie, piłeczka dla Bruna, bo on uwielbia, uwielbia, jak mu się rzuca takie coś. Później to wyrzucam, nie bójcie się, nie je folii. Brunuś! No, już pobiegł. No dobra, robię próbę. Patrzę, czy coś tam. Wiecie co? To jest bardzo dobry serek. Ja już myślałam, że nie dorwę w Anglii oprócz jogurtu taki fajny serek, lekko waniliowy, bo ja nie czuję tu tak bardzo białej czekolady. Bardziej bym powiedziała, że taki śmiet-, o, śmietankowy. Wiecie co? I czuć, że on jest taki bardziej naturalny. Polecajka, bardzo dobry. Będę kupowała, a widziałam, że są też inne smaki. No i to jako przekąska naprawdę mega mało kalorii ma.
Weekend. You keep him busy, always things to do. Our situation's still undecided. None of us knows what we wanna do. It happened last week when I stopped by your place. My hands were shaking when I rang your bell. And out of all the things we thought could happen, we ended up naked in your bed. If you show me this, I'll give you that. Everything we ever wanted, and this, for what it's worth, give it a try. But if we stay like this, then you know what? Then I don't wanna seize the moment. So let's, for what it's worth, Give it a try.
Słuchajcie, ten dywan, a tamten to jest ogromna różnica. Tamten jest ciężki, wielki, ogromnie ciężki, a ten, słuchajcie, ten to taki leciutki, że szok jak piórko. No zobaczymy.
If you show me this, I'll give you that. Everything we ever wanted, and this, for what it's worth, give it a try.
Kryłam kocami na tą stronę, ponieważ kolor tego dywanu, słuchajcie, jest identyczny jak, no jak właśnie to, żeby przykryć ten narożnik, żeby się nie niszczył. E, możliwe, że kupimy nowe takie, wiecie, na narożnik, co jakiś czas trzeba je kupować, te skóry i wymieniać. Na razie są, jak widzicie, te koce. Czasami je obracam na drugą stronę, wtedy mają kolor e, zbliżony do łóżka. No i teraz trzeba rozłożyć jeszcze wszystkie poduchy. Zgrzałam się, na zewnątrz jest przepięknie, świeci słoneczko, to i w domu od razu, słuchajcie, gorąco.
Out of all the things we thought could happen, we ended up naked in your bed. If you show me this, I'll give you that. Everything we ever wanted, and this, for what it's worth, give it a try. But if we stay like this, then you know what? Then I don't wanna seize the moment. So let's, for what it's worth, give it a try. We can stay up late like if nothing matters. You can hold my hand when no one's around. And I bet that we both are waiting for something. But we can wait until the feeling's gone. If you show me this, I'll give you that. Everything we ever wanted, and this, for what it's worth, give it a try. But if we stay like this, then you know what? Then I don't wanna seize the moment. So let's, for what it's worth, give it a try. If you show me this, Want it, and that's for what it's worth, give it a try. And if we stay like this, then I don't wanna seize the moment. So let's, for what it's worth, give it a try. I've seen your face only once this weekend. You keeping busy, always things to do. Our situation's still undecided. None of us knows what I met you in the summer. When you left, it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong. I met you in the summer. Our love was out of control. I've been going crazy without you. I'm so alone.